Likarn, może pójść po miriaty? Tak, tak, pójdź. Tatut! O, niczego nie czuję. Może w niej serce chore? Serce? Hmm. Tatuć! A jaki ten z was o, Jakby czas moją kozunię

как я крысил там их аж сим, то я стал-то таки полный став. I konce, schodzi jasne słońce. Raduj się, oj, raduj się ze. чудесный а для Фонта имени Мемия Рослава Поповского. Создателю